Robię super deserek. <clears throat> Ser dwieście pięćdziesiąt gram, biały, twaróg, chudy. Do tego pół kilo bananów, może nawet sześćdziesiąt deko, sto pięćdziesiąt gram orzechów laskowe, włoskie, nerkowca, wszystko pomieszane. Jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt gram rodzynek, jakieś do tego sześćdziesiąt gram kakao, mleka sto mililitrów i jeden duży półlitrowy kefir. I do tego jeszcze dwadzieścia trzydzieści gram, y, siemienia lnianego w proszku. Potrawa zawiera w chuj białka, w chuj kalorii, węglowodanów, tłuszczy, błonnika pokarmowego i zajebiste kultury bakterii. Także niesamowita potrawa, żeby podleczyć żołądeczek, wzmocnić odporność, masę mięśniową zbudować, siły mieć. Super podro-, po-, super potrawa zarówno przed treningiem, jak i po treningu. Super potrawa na śniadanie, na deser po obiadku, bądź po jakimś drugim daniu. Tak jak teraz. Tak jak teraz mamy ryż z mięskiem, z salami, z pomidorkami i zatopiony żółtym serem z kapustą. Super taką zakwaszoną, więc to sobie teraz zjemy, a później walimy sobie ten deserek. Bajeczka. Too much calorie, too much energy. Too much big muscles.